Ponownie siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt, sto czterdzieści pięć drugie. Ja w tej chwili wjechałem na Strzelców i jadę za sto czterdzieści pięć pierwszym. Tylko ja mam teraz kurs na Fikakowo, nie? ósma szesnaście. Więc może on sobie... No tylko ósma szesnaście jest ten kurs jedyny na Fikakowo, który ja mam na brygadzie, nie? Teraz następny. W sensie ten, który powinien być dziesięć minut temu. Bo ja mam teraz szesnaście opóźnienia. Może on pojedzie ten na Fikakowo teraz. Znaczy nie wiem, dobra, nie, nie, nie chcę tam. Dobra, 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 ale to czekam, czekam na potwierdzenie jeszcze, tak? Dobra, no to dzięki. No i się nawywijało właśnie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolega mi tu życie skomplikował tym przegubem trochę. I skomplikował połowę <laughs> życia karbiną.
siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć do dziewięćset piętnaście. siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć do dziewięćset piętnaście.
Następny przystanek. Mały Kac Strzelców. Przystanek końcowy. Mały Kac Strzelców. Przystanek końcowy.
siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć do dziewięćset piętnaście.
No to słuchajcie, to mamy Liptona ogólnie. <laughs> Bo się cieszyłem w sumie, że się uda nagrać ten kurs przez Fikakowo, którego nigdy nie jechałem, nomen omen. A i się nie uda, bo autobus przede mną pojedzie. Jakby.
siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt do dziewięćset piętnaście.
Zgłaszam się.
Poproszę dziewiąta zero jeden. Dziewiąta zero jeden.
Tak, przyjąłem. Dziękuję.
Dzięki. trzydzieści zero trzy. Daj do przodu, bo na przejściu stoję.
Przepraszam, to kto z Państwa pojedzie od ósmej? Nie ma żadnego autobusu, stoją dwa sto czterdzieści pięć.
Rozumiem, ale dlatego centrala próbuje ustalić, który pojedzie.
Przecież to jest kurwa od ósmej pojechać, codziennie jest to samo.
trzydzieści zero trzy.
No codziennie są korki, autobus z przodu jedzie,
Od ósmej, a Państwo stoją, wszyscy stoją pojechać.
bo ustalamy, który autobus ma jechać. To wymaga czasu, droga pani. No to nie są klocki, które się przesuwa.
Proszę Pana, od ósmej jest ósma trzydzieści, a dwa autobusy stoją.
Rozumiem. Podjeżdża autobus, zaraz pani ucieknie. A to też trwa. Włączyć wyświetlacze, przełączyć, zalogować się na drugą brygadę. A my dziewiąta zero jeden dopiero odjeżdżamy. No to jest ta godzina, że te kursy niestety wypadają po piętnaście dwadzieścia minut opóźnienia i tak naprawdę ja i tak mam tylko dwadzieścia osiem minut do odjazdu, półtorej kółka później. Teraz kwestia za notowania tego wszystkiego w karcie drogowej. No ludziom to się niestety też wydaje, że to jest ten przesunąć, ten przesunąć, to trzeba zadzwonić, pomyśleć, policzyć, przekalkulować.
One week later.
Dzień dobry, czy pan jedzie przez Chicago teraz?
W tą stronę nie.
Cześć Krzysiu, przepraszam. No. Niech się przywitam, nie jadę z tobą.
A to nie Krzysiu.
A, po, przepraszam, ale podobny, ale podobny jest z tego, no.
Ale dzień dobry.
Powodzenia!
Kłaniam się, siedem osiem pięć pięć, sto czterdzieści pięć pierwsze, dwadzieścia cztery minuty opóźnienia. Dojeżdżam e, niebawem do Strzelców. Na opóźnieniu lecimy, czy czekać może do kolejnego o czasie? ósma trzydzieści, czyli trzynaście minut to będzie. ósma trzydzieści jeden o czasie. Zrozumiałem, dziękuję pięknie. No, na razie. Nie wierzę. Idzie moja ulubiona pani.
Przepraszam, czemu pan nie może pojechać i czeka na następny?
Bo ja mam odjazd o ósmej trzydzieści jeden.
Ale to jest paranoja, my stoimy, czekamy na autobus, który dopiero przyjedzie. To jest codziennie ta sama sytuacja.
Proszę panią, od pierwszego, no właśnie, nie, nie do państwa, tylko do Z K M-u.
Już dzwoniłam do państwa.
ósma trzydzieści jeden ja odjeżdżam. Od pierwszego się zmieniają rozkłady.
To jest paranoja, proszę pana.
No ale to nie jest moja wina przecież, no.
Ja rozumiem, ale no pan zobaczy, my stoimy od y, nie wiem ilu minut, czekamy na te od ósmej, a pan stoi i nie może nas zabrać.
Rozumiem. Rozumiem pani zdenerwowanie. Ja nie mogę zabrać, bo ja mam odjazd o ósmej trzydzieści jeden.
Ja dzwonię do Z K M, oni odsyłają, nie, napisałam skargę, nic się nie dzieje po prostu. Bareja.
O, pan inspektor przyjechał.
Się dzieje tutaj dzisiaj na tej pętli. <laughs> To jest, to trzeba mieć pecha, nie? To jest ta sama kobieta, która na ostatnim filmie, chociaż robiłem inną brygadę, <laughs> to znowu na mnie trafiło, nie? To jest straszne. No, przyjeżdżam na dwudziestominutowym opóźnieniu. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jest ta druga brygada, no to, to, to wiedzą akurat mądrzejsi ode mnie. Nie ja od tego jestem, ja jestem szarym kierowcą. <laughs> Ale się okazuje, że teraz jeszcze muszą czekać osiem minut na odjazd z przystanku. Ale pozytyw jest taki, że słonko wyszło, więc tak, to jest pozytyw. No ale widzicie, ale pani do pana inspektora za to nie podejdzie. Stoi inspektor za mną, jest w samochodzie, a pani zdenerwowana na przystanku czeka. Niech pójdzie do pana inspektora z pretensjami. Przykro mi. Niestety, ale no właśnie, od pierwszego te rozkłady się zmieniają, więc to jakiś pozytyw. Chyba.
Następny przystanek. Grenadierzy. Mały Kack Strzelców.
Przepraszam. Przepraszam, ile e, autobusów jest na trasie w tej chwili na sto czterdzieści pięć?
siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt do dziewięćset piętnaście.
Na sto czterdzieści pięć z tego co kojarzę dwa jeżdżą.
E, No to gdzie jest autobus o ósmej jeden, skoro pan mówi, że powinniśmy następnym jechać?
Gdzie ja tak mówię?
Pani tutaj pytała.
No tak, no bo pan mówi, że ósma trzydzieści jeden, a ósmej nie przyjechał autobus.
Ja przepraszam, nie powiedziałem, że ktoś musi następnym jechać, tylko pani przyszła, zapytała. Ja pani powiedziałem, że ja mam odjazd ósma trzydzieści jeden.
siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt do dziewięćset
Dobrze, ale od ósmej nie ma żadnego
I to była odpowiedź na pytanie.
piętnaście.
autobusu. Do którego pan jest autobusem?
Tam na przystanku stał przed chwilą, stoi tam samochód z Z K M-u, można podejść zapytać. Ja tylko jeżdżę to, co mam w rozkładzie. To nie do mnie należy mieć pretensje.
Ja rozumiem, tylko ja już, ja już do, pa- do Z K M-u też dzwoniłam. Nikt na to nie zwraca uwagi. Napisałam skargę mailem.
No zwraca, bo od pierwszego się rozkłady zmieniają właśnie, między innymi na sto czterdzieści pięć się czasy przejazdu zmieniają, więc miejmy nadzieję, że to właśnie dzięki pani coś się tutaj zmieni.
No to miło.
Bo my rozumiemy, że są korki, są spóźnienia, ale jeżeli autobus przyjeżdża, to chyba powinien kontynuować swoją jazdę, a nie stać i patrzeć, jak ludzie od pół godziny czekają na autobus.
Ale rozkład jest rozkład.
No według, jeżeli pan mówi, że dwa autobusy jeżdżą, no to gdzie jest o ósmej jeden autobus? Autobus widmo?
No, kolejny.
Zdejmij go za chwileczkę.
Zero dziewięć do siedem osiem sześć zero.
Oto autobus, który przyjechał.
Tak, zgłaszam się, poproszę dziewiąta zero jeden, dziewiąta zero jeden.
Ok, dziewiąta zero jeden będę odjeżdżał.
Dziękuję.